Witam na C S G O Skinsie. Od razu lecimy konkursiki tak jak obiecałem. Dobrze, przedostatni odcinek robimy sobie zwycięzcę konkursu Pick a Winner jedenaście komentarzy Barto L dwa H S. Dobra, trzymaj dwie dyszki od wujka. Dobra, dwie dyszki rozdane, a my jesteśmy na C S G O Skinsie i oczywiście konkursy. Tutaj kurwa widzę, że coś zaczęliście ładować na nowy item i wy naprawdę wygrywacie, kurwa. To jest dla mnie rozpierdalające, że jak patrzę na was, to coś tam kurwa trzepiecie mimo wszystko, także spoko. Dobra, case battle, e, zróbmy sobie, zróbmy sobie coś, o, widzę tutaj coś sympatycznego, a zróbmy sobie pierwsza wolna, Anderek, cztery, pyk, zobaczymy sobie pierwszą wolną. E, standardowo, klasycznie, cały balansik trzeba rozjebać oczywiście. Mm, row, tak zwany row. E, i zobaczymy, co jorgnie. O, tu widzę, że jest jakiś gucik i tak dalej, kurwa, nawet fajne jakieś itemki. O, o, no i niestety. O kurwa, no nie pierdolcie, że to jakiś remis będzie. Ty, wygraliśmy to. No i w sumie zwróciło się, spoko, dobra. Czyli w sumie jesteśmy na jakiś plus. Y, jeszcze jedna bitewka. E, coś takiego byśmy sobie wrzucili jedną taką, ale tym razem wrzucimy sobie na standardóweczkę, może coś, może coś siądzie. Kurwa, coś takiego wyjebać za trzydzieści koła, to bym był w niebo wzięty. Wręcz bym skakał z radości, no może nie skakał z radości, bez przesady, ale byłbym zadowolony już w chuj. Oj, robię te openingi na C S-ie i powiem wam, że jest taka mizeria. Ja pierdolę. No dobra, stuwa, tu jesteśmy na minus. Mm, dobra, skrzyneczki z wy-, Uuu, no i tutaj już się zatrzymujemy. I dzisiaj coś czuję, że tutaj będziemy otwierać. Zobaczymy, czy z eventu nam coś tutaj jorgnie. E, z tej skrzyneczki, no nic tutaj za bardzo ciekawego tak szczerze nie ma. Nawet jakbym miał otwierać ją na Jesterze, e, taką jedną, to poza tymi trzema skinami, no to, to reszta to jest jakiś shit i chłam tak naprawdę. No to, to, no, to się nawet na Jesterze nie opłaca tak za bardzo otwierać, całkiem szczerze powiem. E, więc ba-, bardzo i to bardzo słaba, słaby case'ik. Dobra, tu se polecimy, e, tak samo na tym booście. No to ten fuel injector on jest warty, ale na pewno na Jesterze to to jest z pięć stów minimum. E, no niestety nie na moje chody. E, póki co. Chociaż i tak, i tak, no kurwa, weź se otwórz kurwa trzy takie skrzynki za sześć dych, no to już masz, e, prawie dwie paki, no kurwa, to nie jest mało, bez przesady. Patrzę, czy... Kurwa, dobra, coś tu się trafiło, okej. A ta, ten case'ik to mnie już, yy, ciekawi troszeczkę. To na booście sobie pootwieramy, tamte już później bez boosta sobie pootwieram. Nie, no tutaj szansa jest tak mała. No te, na tego akacza to jeszcze stuwa, okej. Na tego akacza jeszcze w miarę, e, ale cała reszta to tu widzę cienko. No to ciekawe, ile to warte jest w ogóle. sto paka, no w sumie kurwa nie jest aż tak tragicznie, jak miałbym powiedzieć całkiem już. U, stój kurwa na tym. No kurwa, powiem wam, powiem wam, że taka, ten case'ik jakiś taki potencjał ma. Czasami wrzucam na stronę takie case'y, które mają właśnie jakiś potencjał do, e, do wygrania. A i wczoraj się tak nażarłem. Ja pierdolę, sram dzisiaj już z piąty dzień. Dobra, tutaj zwykłe.
W sensie z pięć razy, masakra, kurwa, wam powiem. Tak mi brzuch napierdala. Ten Cerber to jest dobry, to z dwie paki będzie, kurwa, na dzień dobry. Kurwa, oczywiście, że tak. Jeszcze raz, kurwa, zapierdolimy i mamy pięć stów i zobaczymy, jak, jak wy... Jeszcze... Ajajaj, no tutaj chujnia troszeczkę. Chociaż ten Bloodshot, no taka, taki case, kurwa, też taki w miarę. W miarę, ale to mówię, no w miarę, ale to, no tutaj fejdzik. O kurwa, tutaj to zajebista skrzynka, ja pierdolę, dojebali tutaj, tak szczerze. Kurwa, tutaj to na batelkę można sobie spokojnie zrobić taką, o kurwa. O ja pierdolę, stój, no ja pierdolę i psów w dupę. Jak zawsze. Ale Factory New, no dobra, sprzedajmy tysiąc trzysta. E, dobra, punkty sobie rozmieńmy, bo widzę, że coś tutaj się da z tych punktów dosyć fajnego kupić, więc sobie to od razu też sprzedajmy, żeby było tysiąc pięćset w skinach, to mam, kurwa, wam powiem, że majątek, nie? Nie wiem, po chuj to trzymam, ale sobie trzymam. E, dobra, zróbmy sobie tak, z tego eventowego, bo mi się tamta skrzynka szczerze w chuj podoba i bym... O kurwa, co to jest? Ty weźmy, a weźmy sobie z tych nowych takich, kurwa, troszeczkę po... Troszeczkę, o kurwa, weźmy sobie tą na przykład, tak za sześć stówek, co nie? Myślę, że będzie e, optymalnie. Weźmy sobie tą, weźmy sobie dwa kałachy, e, tych nie, weźmy sobie te na buście razy dwa, daki dwa na pewno, one są spoko. Tego slime'a, tego Star King Ninja można sobie wziąć, coś jeszcze z droższych by tu wypadało też wziąć. Nie, dobra, zróbmy sobie na razie tak. I polećmy sobie klasyczkiem. Klasyczkiem sobie polecimy czternaście skrzyneczek. Zaraz idę jeść i zbieram się na siłkę, bo nie byłem dwa dni na siłce i niestety forma spada. Chociaż ta forma nie jest już tak ważna jak kiedyś. Są inne priorytety, ale i tak i tak lubię chodzić sobie na siłeczkę. Nie powiem, że nie lubię pierdolnąć sobie jakiś dobry trening. A teraz, że mam jakąś tam lekką zajaweczkę, to sobie coś tam macham. Ale to nie jest już tak jak kiedyś, co nie, kurwa, kiedyś to ja potrafiłem, ja pierdolę, z gym bro iść i tak napierdalać, że aż mnie plecy łupały przez następne trzy dni. A teraz to już tak, kurwa, mnie nap-, to już tak, to już tak mi się nie chce napierdalać jak kiedyś. Kiedyś to, o ja pierdolę, jak się miało tak, kurwa, dziewiętnaście dwadzieścia lat, to się tak napierdalało na tej siłowni, a powiem wam, że im starszy, tym, kurwa, to, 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 to energia z człowieka wypierdala, nie? Jak będziecie mieli, kurwa, po trzydzieści lat, to kurwa, to wam powiem, że jest taka, kurwa, pizda leciutka, nie? Nie jest tak kolorowo, ale kurwa kolorowo to mogłoby chociaż zacząć być tutaj w tych case'ach, no bez przesady. Później to już wiecie, rodzina, kurwa, trzeba jakąś rodzinę założyć, choinkę, kurwa, kupić, chatę trzeba kupić, to ta chata, kurwa, siedemset tysięcy. Oj kurwa, oj kurwa. No chociaż to ja, ja to planuję tak emeryturę, to tak, no tak trzydzieści, o tak kurwa trzydzieści osiem lat, trzydzieści siedem jakby było już tak stale, żeby po prostu było fajnie, żeby se kurwa siedzieć i tak, żeby było już fajnie. To by było zajebiście. No i niestety przypierdoliliśmy. A tak kurwa czułem, weź underdoga i chuj do dupy. Chyba że z tego, ale to kurwa, to nawet nie ma opcji. Nie no, nie ma opcji, no dajże spokój w życiu. Grosze kurwa, grosze, pięć zeta. Dobra.
Wiecie co, mam kurwa straszną ochotę pootwierać to, ale nie wiem, czy bym sobie tego nie pootwierał. No kurwa, Horus, no nie, no robimy batelkę z tego w chuj. Chyba że do kogoś dołączę, ale tu osiem skrzynek za pięć pak yy, na klasyku. No taka kurwa, ta, ta batla też taka kurwa, wam powiem, nie wiadoma. Niby może siąść, ale niby nie musi. Tu za stówę, ale widzę, że ten gość nawet botów nie dołącza. Kurwa, no to jest... To są, cię, to są ciężkie momenty właśnie, kurwa, w tych, w, je, jeśli chodzi tutaj o e, zrobienie jakiejś batelki. Dobra, robimy sobie po mojemu, bo tu widzę, że nic z tego nie będzie. Kurwa, jak podrożały te weapon case'y były, pamiętam, po chyba trz, równe trzy stówy. Ty, a są jakieś drogie w chuj? O kurwa, tutaj, no dobra, nic nie pododawali drogo. Dobra, dwa, cztery, pięć, dobra. pięć case'ów, klasyczek. Zapierdolmy to, zapierdolmy, bo czuję, że tu jest potencjał. I, te, i teraz tak, i teraz tak, żeby było sensownie. Yy, fajnie, że nam Majki jakiś dołączył i kurwa Michaela zapierdolimy. No i z Majkim. Lecimy kurwa w tango. Z Dave'em, z chłopakami. Pierwsza tragedia kurwa. No pierdolę kurwa kolonia, że to jest tyle warte, to ja się nigdy nie spodziewałem kurwa. To, to mi ze skrzynek nawet takie, takie dobre dropy nie lecą. Po kurwa dwadzieścia pięć złotych, no to Majki kurwa żeś, wy, żeś wyczaił. czternaście złotych trzydzieści pięć, no nie zawsze da się wygrać. Nie zawsze, także kurwa, jak kręcicie, to zawsze z głową i pamiętajcie, że strona jest tylko i wyłącznie dla pełnoletnich. No przejebaliśmy, a tak czułem zapierdol Anderka. No i za siedem dyszek, no to tak naprawdę to na farta, jak zawsze mi zostaje takie luźniutkie siedem dyszek, to na farta, na farta totalnego e, biorę sobie najtańsze te, e, biorę sobie lightinga, biorę sobie cyk, pierwsza, nic. Sprzedajemy, druga, nic. O kurwa, wracamy, wraca, ale do końca kurwa polecimy sukę jedną. Do końca kurwa, do końca. I no i oczywiście na kosę. Patrzcie, ile trzeba pootwierać zwykłych case'ów kurwa, żeby jakakolwiek kurwa kosa ci dropła. Jakakolwiek. To jest stary kurwa, setki kurwa case'ów trzeba otworzyć i się najebać, żeby tak naprawdę dropnąć kosę. No bo tu jest mniej więcej taki, widzę, taki sam przelicznik jak... O kurwa, to był ładny drop. Jak w tym. No niestety, no niestety, zero przecinek dwadzieścia pięć procent, no czyli tyle ile w grze. Niestety, niestety. U mnie słowo niestety powinno być na porządku dziennym. Bardzo dziękuję za ten odcinek. Widzimy się w następnym komentarz i klasycznie będę losował jakiegoś szczęśliwca. Także dziękuję bardzo za odcinek. Cześć, pa.